Witam na kanale Telefonshreka. W dzisiejszym odcinku Wam zaprezentuję, jak aktywować system Windows siedem bez żadnego klucza, ani tego typu rzeczy, by aktywować w normalny sposób Windows siedem. Pokażę Wam program, który sam w użytkowaniu jest prosty, ale jednak znalezienie tego programu jest ciężkie, gdyż próbowałem go zainstalować przez oficjalną stronę, ale się coś nie udało, bo pokazało, że błąd w bazie danych, coś w tym stylu, czyli już pewnie serwery zamknięte i nawet chyba się nie dziwię czemu. No więc tak, program, który Wam przedstawię, to jest Windows Loader. Za pomocą niego aktywujemy system Windows siedem. Jak mówiłem, zna-, z-, e, używanie go jest bardzo proste. Jednak same zainstalowanie tego programu jest bardzo ciężkie, bo ciężko znaleźć instalkę. No więc tak, wpisuję aktywacja systemu Windows, żeby Wam zaprezentować, że system jest nieaktywowany. Aktywuj teraz produkt Windows. Nie będę nic z tego używał. Użyję Windows Loadera. No więc tak, najlepiej by było, żebym sobie, e, skopiował na pulpit, ale ja już sobie tak wezmę. Program nie jest ciężki, bo zabiera trzy megabajty, a jest bardzo dobry, zaufajcie mi. Później mamy tak, informację o instalacji, serial key, status, trial oraz install. Wybieram opcję install. Trzeba chwilę poczekać, z-, zanim się załaduje. Może będę mógł wziąć profile? Mogę wziąć? Nie mogę wziąć. No dobra. Poczekam już do końca, żeby było jak najbardziej pokazane. Pokazano, e, że such-, udało się sukcesem. Restartujemy kompa. To już, e, pominę. Po kilkusekundowej przerwie komputer się znowu uruchamia. To jest coś akurat dziwnego, bo właśnie w ten sposób, e, zainstalowałem, e, system na tacie kompie. Mm, więc jakby to wyjaśnić, mm, nie było czegoś takiego. Aha, momencik, zapomniałem hasła. No i tak, wchodzimy. Żeby sprawdzić, czy aktywowaliśmy system Windows, wpisuję aktywacja ponownie. Aktywacja systemu Windows. Aktywacja powiodła się. Czyli jak widzicie, program jest jak najbardziej sprawny.